Dzień dobry, witajcie moi drodzy w nowym filmie. Ja jeszcze z troszkę zmutowanym głosem, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakoś specjalnie słyszalne. I słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie makijaż i porozmawiamy o jednej rzeczy, a mianowicie o ewentualnych moich zarobkach z YouTube'a. Dlaczego ewentualnych, o tym powiem Wam za chwilę, ale słuchajcie, chciałabym też, żebyśmy w tym filmie skupiły się na moich nowościach, czyli na podkładzie Dior Forever Skin Glow oraz na pudrze Laura Mercier, tym transparentnym. Ja już, słuchajcie, te kosmetyki testuję od jakiegoś tygodnia, więc już mam jakieś zdanie na ich temat wyrobione, także zaraz się tym wszystkim z Wami podzielę. Ale zacznę, słuchajcie, od tego, że naprawdę w ostatnim czasie jestem szalenie zadowolona z kondycji mojej cery. Ja mam skórę taką, wiecie, mieszaną w kierunku tłustej. Tutaj mam ogromne problemy z rozszerzonymi porami, ale też nauczyłam się z tym żyć, bo <laughs> zdaję sobie sprawę, że naprawdę chyba nie ma cer idealnych, więc przestałam na tym się aż tak skupiać. Skupiam się po prostu na tym, co dobre, co widzę, czyli że jest skórą taką fajnie rozświetloną i w ostatnim czasie naprawdę nie doskwiera mi, jeżeli chodzi o jakieś niedoskonałości, tego typu sprawy. Drobne przebarwienia są, ja największe mam w okolicy oczu, ale słuchajcie, da się z tym żyć. Dobrze. Związuję sobie, czy spinam sobie moją fantastyczną spinką włosy i będziemy tworzyć. I moi drodzy, podkład mój jest w kolorze 0N i to jest prawdopodobnie najjaśniejszy odcień, <laughs> jaki istnieje, jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną tego podkładu. Dlaczego? Dlatego, że ja, jak widzicie, jestem naprawdę bladą osobą i zależy mi zawsze na tym, aby idealnie dopasować podkład, gdyż nienawidzę tutaj, wiecie, jakichś odcięć, jakiegoś takiego odznaczania. Uważam, że no to nie wygląda zbyt atrakcyjnie, dlatego bardzo, ale to bardzo dbam o to, żeby podkład był perfekcyjnie dobrany. I druga sprawa, na co też zwracam uwagę, czy ten podkład w ciągu dnia mi nie ciemnieje. Niestety dużo, zwłaszcza takich drogeryjnych podkładów, ma taką tendencję i w momencie nakładania wydaje być się to odcień perfekcyjnie dobrany. O tyle właśnie w ciągu dnia potrafi naprawdę zacząć się odznaczać pod wpływem utleniania, ciemnieje. No więc powiem Wam szczerze, że niechętnie i dość rzadko, jak możecie zauważyć, sięgam po podkłady drogeryjne. Jeżeli już, to jest to marka Eveline, bo ich podkłady ciemnieją, ale nie aż tak mocno jak niektóre inne. A jeżeli chodzi właśnie o podkłady w perfumerii, tam z reguły mogę znaleźć takie jasne odcienie. I moim ulubieńcem od lat praktycznie jest MAC Studio Fix, o czym doskonale wiecie. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że być może ogląda mnie też dużo posiadaczek cery bladej i też szukacie jakichś takich idealnych kosmetyków, czyli MAC Studio Fix, słuchajcie, NW10.
Oraz na przykład też testowałam Estée Lauder Double Wear i on w odcieniu Porcelain, coś takiego, też idealnie się u mnie sprawdzał, ale jego skład i tendencja <laughs> do zapychania mojej twarzy już niekoniecznie, dlatego z niego zrezygnowałam. No i teraz słuchajcie, ten Dior. Ja, słuchajcie, używam tutaj tylko dwóch pompeczek. One naprawdę wystarczają mi idealnie, żeby pokryć całą buźkę w takim stopniu, w jakim chcę. Możecie sobie też oczywiście go dozować, budować, nadbudowywać, jak zwał, tak zwał, żeby to krycie było lepsze, ale uważam, że w takiej cieńszej warstwie on wygląda po prostu dużo, dużo lepiej i przede wszystkim równomiernie wtedy schodzi z twarzy, bo tak, przyznam Wam szczerze, że ten podkład, z racji tego, że jest dużo lżejszy od Maca, naprawdę tutaj no nie ma porównania, to słuchajcie, on ma tendencję do takiego ścierania się i właśnie jest to strefa T. U mnie głównie, moi drodzy, jest to tutaj, o, przy nosie. Także, ale wiecie co, nie mam mu tego za złe, bo to też nie jest jakoś tragicznie widoczne. Nieraz te podkłady, wiecie, ścierają się wręcz takimi plackami. Tutaj, no raz, że maseczki na przykład nie ułatwiają mu sprawy, a dwa, że tak jak mówię, ten efekt nie jest jakiś mocny. To jest takie, powiedziałabym, naprawdę ścieranie się w okolicach normy. I słuchajcie, dlaczego mówię o tym, że tak niewiele go potrzeba na moją buzię? Dlatego, że będzie to przede wszystkim też podkład bardzo wydajny, ale i taki, wiecie, lekki, a mimo wszystko fajnie kryjący różne rzeczy. I tutaj możecie zobaczyć, jak ładnie pokrył moje cienie pod oczami. Na powiekach go nie nałożyłam, z racji tego, że mam dość tłuste powieki i no, ten podkład tutaj powoduje mi niezłe rolowanie, czyli wchodzi mi, wiecie, w każdą zmarszczkę. Nie wygląda to zbyt dobrze, dlatego tutaj użyję korektora i widzę, że go zapomniałam, także lecę po korektor. I korektor, jakiego obecnie używam, to Too Faced Born This Way i powiem Wam szczerze, że jest to znowu przewydajny kosmetyk. Również zobaczcie, taki jaśniutki odcień o nazwie Swen. Więc tak, dobra, ostrość dla mnie. I słuchajcie, tutaj wiecie, korektorem robię sobie dalej. Na nim nie chcę się skupiać, bo jego już mam dość długo i o nim Wam chyba opowiadałam, czy tam przynajmniej wspominałam. Także tak, ciap, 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 słuchajcie, ja nie jestem, wiecie, ekspertem makijażowym, ja po prostu dzielę się z Wami moją taką luźną opinią, ponieważ dostaję bardzo często jakieś pytania od osób z reguły nowych, które do mnie przybywają na kanał, na przykład właśnie czego używam, jakiego podkładu, że tak dobrze wygląda w kamerze, a więc z reguły jest to MAC Studio Fix, ale w ostatnich moich trzech, czterech filmach był to właśnie Dior, to też mogliście sobie zauważyć, zaobserwować, czy wyglądał fajnie w kamerze, czy też nie. Ja uważam, że naprawdę nie można mu niczego zarzucić. Tak jak mówię, jest lekki, więc nie wymagam od niego, żeby był tak trwały jak MAC Studio Fix, ale i tak ta trwałość jest moim zdaniem niezła. No i przede wszystkim będzie się fajnie sprawdzał, słuchajcie, teraz w te ciepłe dni nie będzie tak ciężki. No MAC dla niektórych osób jest ciężki, dla mnie niekoniecznie, ale wiem, że dla wielu jest, także no tutaj taka, myślę, super alternatywa. I zobaczcie, jaki jest glow na buzi po tym podkładzie. Buźka wygląda na taką fajną, zdrową, odżywioną. To mi się bardzo podoba, ale moja buzia też sama z siebie zrobi niezłe glow w ciągu dnia, dlatego ja muszę to utrwalić pudrem. No i powiem Wam szczerze, że z tego pudru jestem też bardzo zadowolona. Ale powiem Wam szczerze, że jego właściwości mogę spokojnie przyrównać do pudru Mio, bo myślę, że nadają tutaj na podobnych falach. Ale wiecie co? Niestety Mio, i to zauważyłam dopiero przy tym podkładzie, czego nie widziałam wcześniej, Mio powoduje, że podkład ten właśnie z Diora ciemnieje na mojej buzi. Czyli jakiś taki drobny element w postaci koloru on temu podkładowi nadaje. W jakąś taką reakcję z nim wchodzi, że ten kolor się zmienia. Dlatego przyznam Wam szczerze, że puder Mio plus ten podkład niekoniecznie, ale puder Mio i MAC Studio Fix już jak najbardziej tak, tam czegoś takiego nie zauważyłam. Nie wiem, z czego to wynika, no prawdopodobnie z odcienia tego pudru, bo mimo że jest transparentny, jest bardziej pomarańczowy niż ten. Ten, zobaczcie, wpada w taki beżyk. No, także tak, słuchajcie, tyle o kosmetykach myślę. Zaraz Wam pokażę efekt końcowy, ja będę malować się dalej, standardowo już tak jak zawsze. I powiem Wam o jednej rzeczy. Także tak, takim wielkim puchaczem, słuchajcie, ten puder rozprowadzam. O, i zobaczcie. I mimo wszystko buzia, nawet przypudrowana, wygląda na taką satynową. Bardzo mi się ten efekt, powiem Wam, podoba, bo człowiek od razu wygląda tak zdrowiej, tak wyraziściej. Super. Dla mnie super, dajcie znać, jak Wam się podoba ten efekt. Dobra, słuchajcie, ja się biorę za dalsze malowanie i już Wam mówię, co ja chciałam tutaj z Wami tak na szybko poruszyć przy makijażu. Ostatnio zapytałam Was na Instagramie, jaki temat podjąć przy takiej pogadance makijażowej. Słuchajcie, zarówno tam, ale też nie tylko, bo bardzo często dostaję takie wiadomości w ostatnim czasie na Instagramie od różnych osób, wiecie, bo to są i moje takie koleżanki po fachu, powiedzmy, czyli osoby, które tutaj z YouTube'a znam, I słuchajcie, takie osoby, które gdzieś tam myślą o rozpoczęciu vlogowania, o otwarciu kanału, są zainteresowane tym, czy ja na ten moment z tyloma subskrypcjami i z takimi wyświetleniami, jakie mam, czy ja zarabiam i czy to są fajne zarobki i tak dalej. No i właśnie temat tego zarabiania cały czas się gdzieś przewija w momencie, kiedy ja udostępniam Wam, albo i nie <laughs> nawet, bo po prostu pytania się pojawiają. I oczywiście, słuchajcie, to nie jest tak, że ja mam o to żal czy pretensje, no bo każdy jest ciekawy, umówmy się, a takie zajęcie, na którym możemy jeszcze ewentualnie zarobić, jest no, dość nietypowe mimo wszystko nadal i myślę, że dlatego ludzi to tak bardzo ciekawi, czy jest sens i czy naprawdę warto podjąć te rękawice tutaj i walczyć. Ja już, słuchajcie, jeden raz odpowiedziałam na pytanie związane z zarobkami z YouTube'a. Podlinkuję Wam może ten film, żeby już nie powtarzać tego. No i teraz słuchajcie, te zarobki, właśnie ogólnie zarobki i tak dalej, stawki. Byłam też pytana właśnie o stawki, z jaką firmą, jakie miałam i tak dalej. I powiem Wam szczerze, są osoby bardzo takie zaufane moje, z którymi gdzieś tam temat mogę podjąć, natomiast nie uważam, żeby ta wiedza była komukolwiek do szczęścia potrzebna. Dlaczego? Dlatego, że z YouTube'em jest tak jak z Waszą firmą. Jakbyście produkowały na przykład jakąś rzecz. Czyli Wy sami, tak jak wycenicie sobie ten produkt, za tyle go sprzedacie. I tak samo jest tutaj. Wy tutaj wyceniacie własną pracę. I ktoś z mniejszymi zasięgami może się okazać, że swoją pracę wycenia na więcej wartą niż ktoś z większymi zasięgami niż ta osoba. Wiecie, o co chodzi? Czyli mniejszy kanał może się okazać, że zarabia więcej od kanału dużo większego. To naprawdę, słuchajcie, tutaj zależy, bo to jest po raz kolejny, jeśli chodzi o finanse, temat, co dla kogo jest wartością dużą i sprawiedliwą. I wiecie, i naprawdę, kurczę, dużo czynników składa się na to, jak osoby na YouTube zarabiają. I mogę powiedzieć Wam, żeby też nie zostawiać Was tak z niczym, to mogę powiedzieć Wam tylko tyle, że są osoby, które mają identyczne na przykład kanały jak mój, albo nawet nieco większe i praktycznie nie zarabiają, a są osoby z takimi kanałami, które zarabiają znacznie więcej, albo z mniejszymi od mojego, które właśnie zarabiają znacznie więcej ode mnie. Tak po prostu jest. Dużo zależy, słuchajcie, od Od szczęścia myślę też tak naprawdę. Od tego, jak przypadniemy do gustu gdzieś tam firmom, wiecie. Jeśli chodzi stricte już, dobra, skupmy się na tym moim kanale, czy ja zarabiam, czy ja nie zarabiam, po co ja to robię. Ja to robię przede wszystkim dlatego, że to bardzo, bardzo lubię. I też, wiecie, nie gonię strasznie za liczbami i tak dalej. Ja po prostu chcę mieć tutaj fajnych ludzi, zależy mi na takim obopólnym wsparciu, zależy mi na takim fajnym kontakcie jeden do jednego, wiecie, że ja mam czas na odpisywanie Wam, na wiadomości, na komentarze. Na tym mi przede wszystkim zależy. Cieszę się, że kanał się rozrasta i przyznam Wam szczerze, że w ogóle się tego nie spodziewałam, bo działam sobie na tym YouTubie tak naprawdę już wiele, wiele lat i zawsze to szło tak, wiecie, spokojniutko i nagle zaczęło być coraz bardziej wow i dla mnie to jest już szok, naprawdę, dla mnie jest to ogromny szok. Dla kogoś będą to małe liczby, dla mnie są ogromne i ja się z nich bardzo, bardzo cieszę i doceniam każdą osóbkę, która chce tutaj ze mną być. I właśnie o to chodzi, że ja nigdy za tym po prostu nie parłam, ale wiecie co? W momencie, w którym ja zaczęłam dostawać jakieś tam oferty współprac od firm, których produkty ja po prostu zwyczajnie mogłam pójść i sobie kupić, bo jak wiecie, ja się nie tylko YouTube'em w życiu zajmuję, to wiecie, uznałam, że to bez sensu właśnie zamagazynować się tymi barterowymi paczkami i znowu ja po prostu będę tonąć w rzeczach, potem będę się ich pozbywać w jakichś wszelakich rozdaniach i tak dalej, bo ja po prostu fizycznie tych rzeczy wcale nie potrzebuję w takiej ilości. I uznałam, że nie, to nie ma sensu, a po drugie ja nie chciałabym, żeby wszyscy właśnie firmy, inni gdzieś tam youtuberzy i w ogóle osoby stąd uważali, że no właśnie, że ja jestem od barterów i że jak barter, to można uderzać do mnie. Wiecie, ja nie chciałam, żeby sobie taką łatkę wyrobić, dlatego na ten moment, jeżeli ja podejmuję współpracę, to ja podejmuję współpracę płatną. I tyle. I staram się oczywiście też dobierać te współprace tak, żeby one w 100% były zgodne ze mną, żeby pasowały do mojego kontentu, których jestem bardzo ciekawa też na przykład. I tak po prostu, wiecie, mogę na tym skorzystać. Nie dość, że produktowo, to jeszcze po prostu mogę sobie dorobić pieniądze i przeznaczyć je na to, czego naprawdę potrzebuję, na co zbieram na przykład, nie wiem, wiecie, co mi się marzy i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ja bartery podejmowałam w momencie, kiedy sobie tworzyłam tak zwane portfolio, czyli wiecie, żeby w rozmowach z markami mieć Taki wyznacznik, czy jak ja mogę zrobić dla kogoś materiał, pokazać, wiecie, na takim materiale już żywym, ale później absolutnie stwierdziłam, że może już nie, że już jest dosyć, że już wystarczy, że to, co mam, pozwala mi, no po prostu pozwala mi zwracać się o chęć zapłaty za moją pracę. No bo to, nie ukrywam, jest naprawdę jak praca. To zajmuje wiele, wiele czasu i zawsze właśnie podejmując się jakichś działań, ja z tyłu głowy mam, że no tak, ale muszę jeszcze zrealizować mój materiał, czyli to, co sobie założyłam na YouTubie. Chciałam być w tym konsekwentna, zadecydowałam sobie sama dla siebie i założyłam, że mam być regularna i tak po prostu to robię. I no i właśnie, i miło oczywiście jest, kiedy ktoś to docenia, bo tak naprawdę materiał ja mogę sobie nagrać jaki chcę, a komuś poświęcam czas w materiale, no to miło by było po prostu, wiecie, się dogadać i no i dostać z tego jakiś profit dodatkowy, a nie tylko sam produkt, który na przykład no, sam w sobie nie jest dużo wart, powiedzmy, i tak jak mówię, mogłabym sobie spokojnie pójść i go kupić. Także słuchajcie, tak to wygląda. I teraz jeśli chodzi o jakieś tam stawki, wiecie, czy nie wiem, w ostatnim czasie zauważyłam taką tendencję, jak ktoś zaczyna mieć włączone zarabianie na reklamach, no to jest taka tendencja, że zaraz nagrywa film, ile w tym miesiącu zarobiłam na reklamach. I powiem Wam szczerze, że uważam to ja osobiście za takie mało smaczne, dlatego że kurczę, zobaczcie, pracujemy w jakiejś firmie, tak? Albo no, czy prowadzimy własną, obojętnie. Nigdy, ale to nigdy nie biegamy z fiszkami, czy z fakturami, czy z czymkolwiek. I nie chwalimy się ludziom w sklepie, na przystanku, nie wiem, w szkole, czy nawet w pracy, bo w pracach też przecież stanowiska różne są różnie opłacane. Nie biegamy i nie chwalimy się, czy nie pokazujemy, tak, jaka kwota właśnie wpłynęła na moje konto. I tak samo nie uważam, żeby to było konieczne, czyli takie pokazywanie i chwalenie się zarobkami z YouTube'a, chociażby nawet z reklam, tutaj na forum. Dlatego, że no, ja myślę, że to też jest jakaś taka pewna tajemnica i powinno być to tak praktykowane, tak powszechnie uznawane właśnie za taką tajemnicę zawodową, o po prostu. I w momencie, kiedy ktoś jest tematem zainteresowanym, założy swój własny kanał, dotrze do pewnego pułapu właśnie tej możliwości zarabiania, no to wtedy sam jakby zobaczy, jak to jest, jak to działa, sam doświadczy. I wydaje mi się, że właśnie takie głośne rozkrzykiwanie tego niekoniecznie jest dobre. I tak jak mówię, YouTube to jest Mała wasza firma. W pewnym momencie to się w taką firmę małą zamienia. Ta firma albo rośnie, albo maleje, albo zostaje na tym samym pułapie. I to tylko i wyłącznie od twórcy zależy, co on dalej z tym zrobi. Czyli czy właśnie będzie w ogóle współpracował, czy nie będzie dostawał żadnych ofert współprac, czy będzie podpięty pod sieć partnerską, czy będzie działać na własną rękę, ile będzie zarabiać ze współprac, ile będzie zarabiać z reklam. Nikt poza Wami nie ma na to wpływu. Ja też nie znam złotego środka na rozhulanie YouTube'a, bo walczę z tym od wielu, wielu lat i na takiej zasadzie, wiecie, że publikuję więcej nieraz niż inne osoby i inne osoby mają znacznie większe liczby od moich, ale ja się na to nie obrażam. Ja bardzo się cieszę, że w ogóle są tu osoby, które chcą ze mną być, które lubią mnie oglądać, którym umilam czas, umilam dni. I wiecie, to działa w obie strony, bo każdy też komentarz od Was, każda wiadomość też jest dla mnie mocno budująca i ja wiem, że to, co robię, to jest po prostu fajne i to jest komuś bardzo potrzebne i to jest super. I to napędza, tak jak powiedziałam, to jest obopólna wymiana energii. I tak, kochani, i chyba tyle właśnie w tym temacie tego zarabiania na YouTubie. I słuchajcie, tak na koniec tego filmu ja chciałabym powiedzieć Wam od siebie to, czego się nauczyłam, to, co w sobie wyrobiłam sama, to po prostu pozwolenie sobie na uczenie się na błędach, pozwolenie sobie na ryzyko, bo powiem Wam szczerze, że ja też w pewnym momencie po prostu robiłam niezłe ryzyko, pisząc właśnie z firmami i tak dalej, decydując się na taką stawkę za to, a nie inną, mocne negocjacje. Tutaj też oczywiście cały czas zdobywam doświadczenie w tej kwestii, ale też właśnie jeżeli chodzi o mój sklep internetowy, tam również pozwalałam sobie na błędy, na uczenie się, no bo na tym polega życie. Oczywiście nieraz mamy więcej do stracenia, nieraz mniej, to też zależy od Waszej życiowej sytuacji. Wy sami najlepiej wiecie, na ile możecie sobie pozwolić, ale też słuchajcie, kluczem jest to, abyśmy się do nikogo nie porównywali. I jeżeli, no właśnie, mamy jakiś tam pomysł, jakąś tam wizję, to może właśnie warto zaufać swojemu instynktowi, a nie pytać, dopytywać, jak to jest u kogoś, jak to wygląda u kogoś. My jesteśmy sami dla siebie kowalami losu. I ja jestem tego zdania i przyznam Wam szczerze, że nigdy nikogo nie zapytałam otwarcie o to, ile na przykład dostał za tą czy za tą współpracę, mimo że na przykład właśnie widziałam, że jest to ta sama współpraca, którą ja miałam i ta osoba Idę na ślepo, nie wiem, czy robię dobrze, czy nie robię, ale ja jestem z tego usatysfakcjonowana i dla mnie to jest, słuchajcie, najważniejsze. I wiecie, co jest też super? To, że jeżeli dojdziecie do czegoś sami, nikt Wam w tym nie pomaga, macie naprawdę... To nie ma, słuchajcie, porównania, jak to jest ogromna satysfakcja. Nic nie macie podane na tacy, do wszystkiego po prostu idziecie sami, walczycie o to i wtedy satysfakcja jest, słuchajcie, taka, naprawdę, niż jakbyście po prostu coś otrzymali i nie umieli nawet, no bo tak też się zdarza, z tego skorzystać. I słuchajcie, tym akcentem kończę ten film, także tyle, jeśli chodzi o zarobki z YouTube'a i o współpracę i o tego typu kwestie. Mówię, no za wiele się pewnie tutaj nie dowiedzieliście, ale moim celem właśnie nie było to, aby wyłożyć tutaj karty na stół, bo uważam, że to jest kompletnie niepotrzebne, a żeby po prostu pobudzić Was do refleksji, do takiego, wiecie, przemyślenia. Jeżeli macie swój kanał, czy chcecie go prowadzić, no to gdzieś tam od początku obrać sobie cele. I też a propos tych celów, aby one były, słuchajcie, równomierne, czyli nie, że zakładam kanał i za rok chcę mieć 10 tysięcy subskrypcji, bo nie wiem co, znaczy może słuchajcie, okej, nie neguję, może się to uda, ale w większości przypadku jest jednak ciężko o to, dlatego dajmy sobie czas, dajmy sobie realne możliwości, realne cele. Dzięki temu, słuchajcie, też nie zostaniemy zawładnięci frustracją i będziemy cały czas mieli siłę, aby walczyć, aby działać i taką motywację. Także słuchajcie, rozsądny cel, działanie i wykonanie po prostu samo się praktycznie zrobi. Także tak, kochani. Makijaż wykonany, możecie zobaczyć go w pełnej krasie. Dajcie koniecznie znać, czy miałyście coś z tych kosmetyków i też podzielcie się ze mną tym tematem, czy właśnie Wy lubicie słuchać, jak youtuberzy mówią o zarobkach na YouTubie, czy niekoniecznie, czy ta wiedza jest Wam potrzebna i czy chcielibyście faktycznie znać te kwoty, bo ja przyznam Wam szczerze, że <laughs> niezbyt lubię zaglądać komuś do portfela i uważam, że każdy ma to na pewno, na co zasługuje i na co zapracował. Tak po prostu jest. Trzymajcie się tymczasem bardzo ciepło. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i do zobaczenia w kolejnych filmach.